Przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, przyjdź jak deszcz, przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, przyjdź jak deszcz, przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa.
Panie Jezu Chryste, przychodzimy dzisiaj do Ciebie i chcemy oddać Tobie to wszystko, co jest ciężarem w naszym sercu. Wszelkie nieuporządkowane pragnienie, pieniądze, bogactwo, jakieś przyjemności tego świata, wszelki statut społeczny, który mamy, nasze tytuły. To wszystko, Panie Jezu, chcemy Tobie dzisiaj oddać, co nie pozwala nam iść za Tobą. Panie Jezu, oddajemy to Tobie. Oddajemy to Tobie, Panie Jezu, dzisiaj. Uwalniaj nas, Panie Jezu, z wszelkiej chciwości, z wszelkiej wyniosłości, z wszelkiej pychy. Panie, tylko Ty się liczysz. Tylko Ty, Jezu, dajesz nam życie wieczne. Tylko Ty jesteś w stanie dać nam prawdziwy pokój, prawdziwą radość, prawdziwe spełnienie. Panie Jezu, bądź uwielbiony.
Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Święte imię Jezus, święte imię Jezus, jest na ustach mych i w sercu mym, mocy Ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte Imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym, w mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w nim zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w nim zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest.
Panie Jezu, w Twoim imieniu jest zbawienie. Tylko w Twoim imieniu jest zbawienie. Dlatego wyznajemy wiarę w Twoje święte imię Jezus. Wierzymy, Jezu, w Ciebie. Wierzymy w to wszystko, co dla nas uczyniłeś, w Twoją mękę, śmierć, zmartwychwstanie, w to, że posyłasz nam Ducha Świętego. Panie, wierzymy w Ciebie, uwielbiamy Ciebie, oddajemy Tobie chwałę i cześć. I Panie, za Tobą chcemy dzisiaj iść. Podejmujemy taką decyzję, że będziemy iść za Tobą, będziemy wsłuchiwać się w Twoje słowo, będziemy oddawać Tobie cześć, będziemy głosić Ewangelię o Tobie. Bądź Jezu uwielbiony, bądź Jezu wywyższony. Chwała Tobie, Panie, po wszystkie dni naszego życia. Chwała Tobie, Jezu. Jesteś naszym Panem, Królem, jesteś naszym Zbawicielem, jedynym Mesjaszem. Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, Oczekuj Go. Pan blisko jest, nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, nim serca moc.
Z Księgi Psalmów. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obrońcą mojego życia, przed kim mam się trwożyć? Gdy na mnie nastają złośliwi, by pożreć moje ciało, w ten czas oni, wrogowie moi, nieprzyjaciele, chwieją się i padają. Chociażby stanął naprzeciw mnie obóz, moje serce bać się nie będzie. Choćby wybuchła przeciw mnie wojna, nawet wtedy będę pełen ufności. O jedno proszę Pana, tego poszukuję, bym w domu Pańskim przebywał po wszystkie dni mego życia, abym zażywał łaskawości Pana, stale się radował Jego świątynią, albowiem On przechowa mnie w swym namiocie. W dniu nieszczęścia ukryje mnie w głębi swego przybytku, wydźwignie mnie na skałę. Już teraz głowa moja się podnosi nad nieprzyjaciół, co wokół mnie stoją. Złożę w Jego przybytku ofiarę radości, zaśpiewam i zagram Panu. Usłysz, Panie, głos mój, wołam, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. O Tobie moje serce mówi, szukaj Jego oblicza.
Szukam, o Panie, Twojego oblicza, swego oblicza nie zakrywaj przede mną. Nie odpędzaj z gniewem swojego sługi. Ty jesteś moim wspomożeniem, więc mnie nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie, Boże, moje zbawienie.
Sancte Spiritus, Sancte Spiritus, Sancte Spiritus, Sancte Spiritus.
Przybądź, Duchu Święty, spójrz z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień.
Święty do nas przyjdź, Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź.
O najmilszy z gości, słodka serca radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie.
Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź.
Panie Jezu Chryste, bądź uwielbiony za to, że nie zostawiłeś nas samych, za to, że posyłasz nam Ducha Świętego, Pocieszyciela, moc, siłę. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, za to, że jesteś z nami. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że dotykasz naszych serc, że nas uwalniasz, uzdrawiasz, uświęcasz, prowadzisz, że tłumaczysz nam Pisma. Dziękujemy Ci, Duchu Święty.
Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała, Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Uwielbiamy Cię, Jezu, za to, że oddałeś za nas życie, abyśmy my mieli życie w obfitości, abyśmy mogli być zbawieni i abyśmy już tutaj na ziemi mogli doświadczać tego wszystkiego, co dla nas przygotowałeś. Dlatego, Panie Jezu, teraz chcemy otworzyć nasze serca, czyli uwierzyć w Twoje obietnice. A Ty, Panie Jezu, powiedziałeś, że w Twoich świętych ranach jest nasze zdrowie. Przyjdź, Panie Jezu, w mocy Ducha Świętego po tej świątyni. Przyjdź, Panie Jezu, tych wszystkich, którzy z nami się modlą i dotykaj wszelkich chorób. Uwalniaj, uzdrawiaj, przemieniaj. Dotykaj, Panie Jezu, serc naszych, poranionych przez grzechy, poranionych przez innych ludzi, przez słabości. Panie, uzdrawiaj nasze serca, nasze emocje, naszą pamięć, psychikę. Panie, uzdrawiaj. Daj nam, Panie Jezu, dzisiaj nowe oczy, nowy słuch, abyśmy byli skupieni na Tobie i na tym wszystkim, co Ty dla nas masz przygotowane. Panie Jezu, uwielbiamy Cię. Duchu Święty, uwielbiamy Cię. Boże Ojcze, uwielbiamy Cię.
Tylko Ty i ja, Tylko Ty i ja, w pieśni bez słów, Ty i ja, tylko Ty i ja, tylko Ty i ja, w pieśni bez słów, Ty i ja, Ty i ja. Jezu, wielbię Cię. Głębia w Twym spojrzeniu, wchodzę w nią w skupieniu. Jest cisza, tylko Ty i ja, tylko Ty i ja. W pieśni bez słów, Ty i ja, tylko Ty i ja, tylko Ty i ja. W pieśni bez słów, Ty i ja, Ty i ja.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z Dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami idź.
Z wszystkich niewiast wybrana, przyjdź i drogę wskaż, córko ludu Bożego, do Syna swego nas prowadź, służebnico pokorna, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Królowo ognisk rodzinnych, przyjdź i drogę wskaż, dziewico wzorze prostoty, do Syna swego nas prowadź, oblubienico cieśli, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Królowo narodu naszego, przyjdź i drogę wskaż, uciśnionych nadzieją, do Syna swego nas prowadź, światło łaknących prawdy, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami.